Siema, zapraszam was na mój serwer. No, czekaj, tak, to jest IP KreCikMc2 Aternos. Jest może na Aternosie, ale jest wersja 1.15.2 wersja. Patrzcie, tutaj tak. Macie o, mieczyki, kilo. Tutaj będą niedługo skrzynki tutaj będą. Są shulkery, są przydatne, kontorzyście i miner. Tutaj są oto wszystkie itemy. Jest też Withera, Netheryt, Endu. I Endu są na razie najlepsze na serwerze. Są najlepsze na serwerze. KreCikMc2 Aternos Me, a wersja, to jest wersja, a to jest no, IP. Tu mamy smoka, cheatera. I cheatera są ja to niedługo. Będzie tyle villagerów. A teraz może wam tak. Tutaj mamy spawn, na hub się ten tepamy. Tu jest strefa bezpieczna. Tu jeszcze ona będzie jeszcze robiona, ale no. Ludzie się spawnią, więc no. O, zresetowałam teraz. Gra tutaj trzy osoby gram na razie. Tu o, macie wodę, bo się tak nie... No tutaj, no to tam wiecie. Tutaj macie dirta. Moby jeszcze będą ten. Jest taki napis kret. Tutaj macie o to, to. Ale ja mam jeszcze... Skąd ja to mam? Miałem itemy kopary przez przypadek. Kantorzyście, no to mamy o. Kraciora. A tak o, ale dla was to mogę sobie. Jakby to ja tutaj, o, nie gram ten, ale no. Jeżeli mam sobie pograć, to ja już sobie wolę, to ja, o sorry, o no. Jeżeli mam, o, sobie pograć, co nie? To ja sobie nie biorę itemów z kreatywa. Albo no, kopiuję sobie tylko. Po prostu sobie idę i zdobywam od razu tak o. Jest kit, są kity. Kit. Jest też kit. Czekaj, gdzie jest mój kit? Kit claim. Claim. Iron Diamond. Kit, create, delete, edit. Edit. Diamond. Co? Ej, nie ma tutaj mojego ten, kitu. Powinien być jeszcze mój kit. No, są kity. No i kopiecie sobie na przykład te rzeczy. O. Jeżeli macie sobie najlepszy kierownik, to wam to szybko idzie.
Będą też jeszcze niedługo potki robione. Elitry są, więc no, są elitry. Możecie sobie kupić elytra, fajerwerki, cobweby i inne. Już to można sobie kupić. Wy chyba macie też tą komendę blok. Pierwsze sobie idziecie sobie na spawna, wsadzicie hub, albo jak no, to będzie zdobywać. No, tutaj sadzicie do minera, wymieniacie sobie wszystko. No, kupujecie sobie o itemki. Kupujecie sobie itemy. Upgrade'ujecie sobie. I tak oto tutaj gracie. Więc ja bym chciał o... Jest login, jest. Jest register i login. Register to się robi. A jeżeli no, chcesz się odrejestrować, to tak to no. Jeżeli chciałbyś coś, to papa. No, jakby no pa.